Imię, nazwisko i numer legitymacji służbowej tak, żebym mógł odnotować?
Proszę pana, ja już panu podałem.
Ale czy pan poda tak, żebym mógł to odnotować?
Gwizdała Ryszard.
Numer służbowy pana?
Słucham?
Numer służbowy poda pan?
Tak, 669995.
6699. Dalej?
Ja podałem.
Jeszcze raz może pan powtórzyć, bo nie zdążyłem odnotować.
Ja już podałem.
Czyli nie poda pan.
Podałem już pana.
Ale jeszcze raz może pan powtórzyć, żebym odnotować mógł to?
Ja podałem. Ma pan dane moje? Proszę bardzo, podałem i drugi raz nie będę podawał, dobrze?
Nie będzie pan podawał.
Podałem raz.
Nie mogę odnotować, rozumie pan?
Nie będę powtarzał drugi raz, proszę pana.
Dobrze, pani numer służbowy i imię, nazwisko? Jeszcze raz może pani pokazać?
A pan przyjdzie z tej strony.
Imię, nazwisko?
Sierżant sztabowy Ewa Sołtysiak. Jestem z zespołu do spraw wykroczeń. Tak? Taka rejestracja.